Siemka, ja jestem Adacho i witam was w kolejnym filmie z Dokkana, który możecie potraktować jako przedsmak. Przedsmak przed drugą częścią celebracji, która w zasadzie trwa już od kilku dni, ale jakby główną częścią tej celebracji będą nowe karty. Nagrywam to 13, mam nadzieję, że to nie będzie pechowy dla mnie dzień, ale jest dzisiaj wtorek. Na szczęście to nie jest piątek 13, ale propos piątku to mam dla was dobrą informację, ponieważ właśnie w piątek odbędą się samony. Druga część samonów na kanale. Dzisiaj wyszły szczegóły dotyczące dwóch, a w zasadzie trzech nowych kart. Metal Cooler legendarny, Goku i Vegeta Super Saiyan również legendarni, Dokkan Festival i jeszcze na tym banerze będą nowi Krillin i Gohan. Jeśli nie znacie tych szczegółów, to możecie sobie to sprawdzić na oficjalnym Twitterze Dokkana. Jeśli chodzi o moje wrażenia odnośnie tych kart, dupy mi nie urywają, aczkolwiek zobaczymy, jak one będą się sprawować w walce. Ciekawostka jest taka, że trafiłem dokładnie z typami, jeśli chodzi o te nowe karty. Goku i Vegeta są AGL, a Metal Cooler jest fizyczny. Jakby to było dosyć proste do przewidzenia ze względu na to, że poprzednie dwie nowe karty były STR i TEC, czyli są to karty, które w ukrytym potencjale dostają kryta, więc drogą dedukcji pomyślałem, że dwie nowe karty będą typami, które dostają additional attack w ukrytym potencjale, czyli fizyczny i AGL, ale ze względu na to, że mamy już fizycznych Goku i Vegetę, Blue Kaiokena i Blue Evolution, no to stwierdziłem, że tym razem kolory będą zamienione i to chłopaki będą niebiescy, a Metal Cooler będzie żółty. Dokładnie tak to wygląda, ale pewnie zastanawiacie się, czym będziemy się zajmować w dzisiejszym filmie. Mały update'ik odnośnie poziomu mocy. Klucze, które wyszły do levelowania linków, bardzo mi pomogły, jeśli chodzi o podnoszenie tego poziomu mocy, także ostatnia prosta do miliona, upragnionego miliona. Jeśli chodzi o dzisiejszy film, to chciałbym się zająć Red Zone'em z Metal Coolerem, generalnie, żeby wam pokazać, jak w bardzo łatwy sposób przejść ten event. Mi udało się ten event przejść za pierwszym razem, po tym jak skorzystałem z jednego prostego triku. Zobacz jak, w nawiasie kwadratowym wideo. Także zobacz memy. Najpierw chciałbym wam pokazać jeszcze małą radę odnośnie tego eventu. To jest event, w którym musicie zniszczyć jak najwięcej robotów. Jest 5 tur tak naprawdę, znaczy 5 jakby zestawów tych robotów, które musicie zniszczyć. Na początku macie 3 tury, na to jakby 3 rotacje, żeby zniszczyć te początkowe roboty. Jak widzicie, pierwsze 5 robotów i drugie 5 robotów możecie zniszczyć w 3 turach. Na trzecią i czwartą piątkę robotów macie tylko 2 rotacje. W przypadku piątej tury, czyli tych 25, znaczy 5 ostatnich robotów, co wam pozwoli dobić do 25 w sumie, macie tylko jedną turę, czyli musicie ich pokonać w 3 atakach. I tutaj jest właśnie, tutaj leży ten pies pogrzebany, ponieważ jak myślicie, w jaki sposób pozbyć się 3 atakami 5 robotów? Można włączyć additionale, można włączyć do drużyny karty, które biją wiele razy, no ale raczej to nie jest najlepsza opcja, ponieważ najlepszą opcją jest po prostu używanie kart AOE, czyli tych, które biją w super ataku wszystkie karty. Ale to jest dosyć oczywiste, co do tej pory powiedziałem. Sprawa, która nie jest dosyć oczywista, przynajmniej dla mnie nie była dosyć oczywista, to to, że te dwie kategorie, które tutaj są sugerowane, czyli Movie Heroes i Movie Bosses, to są kategorie, które tak naprawdę nie mają większego znaczenia w tym evencie. Znaczy, mają znaczenie jakiekolwiek, bo te karty z tych kategorii biją więcej, ale to nie oznacza, że musicie używać tylko i wyłącznie tych kart. Prawda jest taka, pokażę Wam teraz moje teamy, którymi właśnie zrobiłem te eventy, że tak naprawdę w przypadku chociażby kart STR, czyli versus fizyczny typ, zobaczcie, jakiej drużyny użyłem. Tutaj oczywiście mamy Coolera, który potrafi 6 super ataków wyrzucić w jednej turze, dwóch Brolich, którzy biją jeszcze AOE, oczywiście tamten stary Broly nie jest aż tak dobry, ale ten nowy Broly nadrabia, no i trzy pozostałe karty, które tutaj supportują troszeczkę resztę. Jeśli chodzi o drużynę STR, to jest dosyć proste. Jeśli chodzi o itemki, bo to też jest ważne, to zawsze sobie bierzcie tę Bulmę, ze względu na to, że ona zwiększa atak na 5 tur, więc możecie sobie jej użyć praktycznie przez cały event, ona będzie aktywna. I w przypadku określonych kolorów możecie brać albo przedmioty na nuke, czyli te, które zmieniają kolor tur, plus dają wam jeszcze atak za zebraną kulę, ale na przykład w przypadku Broliego STR nie możecie mu wbić ultra super ataku, bo ten ultra super atak nie bije wszystkich. Oczywiście on potem wyprowadza drugi, który bije wszystkie, ale jakby w przypadku kart, które na ultra super ataku nie mają AOE, a mają na zwykłym super ataku, to możecie po prostu brać te karty, które zwiększają atak na jedną turę i używajcie ich po prostu w ostatniej turze, w tej, której bijecie już jakby tę ostatnią piątkę robotów. Jeśli chodzi o pozostałe drużyny, to Wam tylko pokażę, jakimi udało mi się to zrobić. Jeśli chodzi o niebieską drużynę, tutaj było dosyć łatwo ze względu na to, że jest Majin Vegeta, który bije wszystkich, jest Vegeta i Nappa, który również biją wszystkich, to nie jest aż tak silna karta, ale coś tam pomaga. Plus jeszcze fajnie, jak weźmiecie na Frienda również drugiego Majin Vegetę, weźmiecie sobie itemki, o których Wam powiedziałem, jakiś item na Nuka, dacie go Majin Vegecie i on sprzątnie Wam wszystkich za jednym razem. I jak widzicie, nie ma tutaj praktycznie żadnych kart, prócz Turlesa, który tak naprawdę nie jest tutaj tym głównym damage dealerem z kategorii Movie Bosses albo Movie Heroes. Jeśli chodzi o drużynkę żółtą, to tutaj jest nawet karta free to play, którą możecie sobie wrzucić. Jest karta tego Freezy, który bije AOE, w zasadzie to jest spoko drużynka, ponieważ tak naprawdę wszyscy tutaj mogą zrobić coś dobrego dla tej drużyny. Ten Cooler nie bije wszystkich naraz, ale wyprowadza kilka ataków, także się przydaje. Ten Broly jest cofnięty, jeśli chodzi o Dokana, ponieważ on jest spoko i na pewno biłby więcej po swoim Dokanie, ale ze względu na to, że on w czwartej turze bez naszego udziału, niezależnie od naszej woli, przetransformowuje się w swoją pełną moc, no to w tej formie już nie bije wszystkich, także musimy go po prostu cofnąć do poprzedniej formy, w której cały czas będzie bił atak wszystkim, ale tak naprawdę głównym damage dealerem jest ten Cell, no i jest jeszcze Raditz, także on też bije wszystkich, ale... No i był wrzucony po to, żeby supportował resztę, jakby to jest oczywiste. Jeśli chodzi o drużynkę fioletową, to tutaj sprawa wygląda trochę inaczej, ponieważ nie mamy tutaj żadnej karty, która bije wszystkich przy okazji super ataku, ale mamy Evo Vegetę, Który na swoim Active Skillu, który jest łatwy do aktywacji, bo po prostu musicie mieć HP więcej niż 50 i musicie być po czwartej turze, co jest dosyć oczywiste, jeśli chodzi o ten tryb, bo tutaj roboty nie biją zbytnio damage'a, w zasadzie w ogóle nie biją, to ten Blue Evolution Vegeta bije wszystkich swoich active skillem i wtedy właśnie wrzucacie jako przedmiot, który wam pomoże to, ponieważ nie ma sensu brać przedmiotu na nuka, skoro Active Skilla używacie przed zbieraniem orbów, jeśli to ma sens. Także po prostu Active Skillem Vegety musicie to zrobić, także trzymajcie po prostu jednego, na przykład Vegetę w jednej rotacji, drugiego w drugiej. No i w przypadku kart zielonych, tutaj tak naprawdę możecie to zrobić bez żadnego AOE, ponieważ macie Godów, macie Go Brosów, macie Goku i Vegetę, którzy się transformują w Gogetę, macie jeszcze tego Gohana, wszyscy jakieś tam zawsze dodatkowe ataczki wyprowadzą, ale jeśli nie chcecie, to możecie wrzucić na przykład Vegetę Giant Ape'a z Saiyan Sagi, który również ma AOE, albo generalnie jakieś inne karty AOE. Na pewno sobie poradzicie. Także to jest tematem tej wstępnej rady dla osób, które zastanawiają się, w jaki sposób pokonać te roboty w tym evencie, ponieważ wiem, że nie wszyscy są weteranami w tej grze. Dużo osób ogląda moje filmy, którzy się jeszcze zastanawiają, jak grać, albo po prostu potrzebują jakichś porad, także na pewno wiem, że kilku osobom się to przyda, a wiecie, że jestem dobrym pasterzem i jedna owca, nawet jeśli zostanie w górach, to ja tej owcy powiem, jaki team złożyć właśnie na ten event. <laughs> Jeśli chodzi o Metal Coolera, sprawa wygląda tak. Jeśli się zastanawiacie, jaki jest klucz do tego, żeby pokonać ten event, to tak naprawdę kluczem do tego jest przedmiot. Przedmiot, który wyszedł ostatnio, nowy przedmiot, którym jest ten robocik. Guide Robo. Ten robot jest tak naprawdę połączeniem Ghost Ushera i Chi-Chi. Najpierw wyłącza ataki na jedną turę, czyli jakby przesuwa ataki przeciwnika na kolejną turę i jeszcze dodatkowo obniża jego atak o 66% na dwie tury. Czyli w momencie, w którym te ataki wracają przeciwnika, to on ma jeszcze obniżony atak o 66%. To są kolosalne liczby. Jak widzicie, miałem 10 tych robocików, mam teraz obecnie 8, ze względu na to, że w momencie, w którym ich użyłem, to po prostu ten event stał się kaszką z mleczkiem. Mam nadzieję, że teraz też mi się uda to zrobić, ponieważ to też zależy od dobrych rotacji. Jeśli chodzi o support memory, to tutaj wrzucam sobie tego Kakarota ze względu na to, że on praktycznie będzie boostował większość drużyny. Frienda akurat mam fajnego, Rainbow Goku i Vegeta Godów, także myślę, że tutaj nic nie pozostaje więcej, jak po prostu wam pokazać to w akcji. Tak jak w przypadku nauczyciela WF-u, najlepszym sposobem na naukę jest pokaz, bo dziecko jak będzie na przykład słyszało, jak zrobić przewrót w przód, że tutaj broda pod tym, że tutaj, wiecie, chowamy brodę i tak dalej, i tak dalej, naskok na ręce i tak dalej, to dziecko może nie wiedzieć. Jakby dziecko może zapomnieć pierwszą część instrukcji, zapamięta tylko drugą i skoczy sobie na głowę i złamie sobie karki, będziecie siedzieli do końca życia w więzieniu. Jakby nie chcecie tego, prawda? W przypadku pokazu dziecko lepiej zapamiętuje wizualnie to, co zobaczyło, prawda? Więc jest w stanie w ten sposób powtórzyć te dane czynności. <laughs> Jeśli chodzi o support memory, to tak jak powiedziałem, bierzemy sobie Kakarota, to sobie skipnę. Taktyka wygląda tak. Te roboty mogą być dla Was trudniejsze niż sam Metal Cooler. A Metal Cooler na swoim ataku stakuje sobie bodajże atak albo defa. Coś sobie stakuje, już nie pamiętam. Chyba defa albo atak, nie pamiętam. Tak czy siak, nowi przeciwnicy w Dokkanie potrafią sobie stakować defa albo atak, w zależności od tego, co tam mają w swoim, że tak powiem, kicie. Jeśli chodzi o tę rundę, to ja po prostu robię tak, patrzcie. W pierwszej rundzie, w której walczycie z robotami, używacie tych robotów i w tym momencie ataki znikają, a w kolejnej turze, czyli w drugiej turze, ich ataki będą w ogóle was nie dotykać. Ważna sprawa jest taka, żeby wrzucić jeszcze Paikuhana do drużyny z dwóch powodów. Z pierwszego powodu takiego, że on na swoim ataku obniża atak przeciwnika, co jest kluczowe, bo w tym evencie można to robić. Właśnie jakby ten przedmiot został stworzony praktycznie do tego eventu. Druga sprawa jest taka, że on ma Ghost Ushera w swoim Active Skillu. I tego Ghost Ushera, jego Active Skilla, Paikuhana, użyjemy dopiero w walce z Metal Coolerem. Także ładuję sobie atak godami. Chciałbym zrobić tak, żeby Paikuhan dostał trochę fajnych orbów. Także może po prostu zrobię tak, że zrobię tak. God Goku dostanie swojego orba i dwa Rainbow Orby, co jest praktycznie wszystkim, czego on potrzebuje. I Paikuhan dostanie 4 orby konkretnego typu. Przy okazji zboostuję jeszcze resztę drużyny i to będzie bardzo dobra wiadomość, ponieważ Gody wyprowadzą przynajmniej dwa ataki, wystakują sobie trochę ataku i defa. Kluczową sprawą jeszcze w tym evencie jest to, żeby utrzymać Paikuhana w rotacji w taki sposób, żeby on wrócił w momencie, w którym Metal Cooler ma już zaatakować po raz pierwszy. To jest bardzo kluczowe. Dobra, nie wiem, nie zwróciłem uwagi, że to był pierwszy atak. Wydaje mi się, że to był drugi atak, bo to był zwykły atak. Drugi atak był poprzednim atakiem, czyli wyprowadzili trzy ataki chyba z tego, co zauważyłem. Okej, trzymać Paikuhana w rotacji w taki sposób, żeby on mógł użyć Ghost Ushera za pośrednictwem swojego Active Skilla w momencie, w którym nasz prawdziwy Ghost Usher się kończy. Mówię Ghost Usher dla osób, które nie wiedzą, o co chodzi. Ghost Usher to jest ten przedmiot po prostu, który sprawia, że ataki przeciwnika przechodzą na kolejną turę. Jakby ten przedmiot, którego dzisiaj używamy, ten robot, ma ten efekt w sobie Ghost Ushera plus jeszcze efekt obniżenia ataku. To jest jakby no kurwa zajebistym przedmiotem jest ten robocik ze względu na to, że jakby łączy jedne z dwóch najlepszych przedmiotów w grze. Okej, jeśli chodzi o rotację w tym wypadku, to zrobimy sobie to, myślę, że możemy sobie to zrobić w taki sposób. No niestety tutaj jednego orba zabraknie, ataki nie będą efektywne przeciwko wszystkim typom, ale myślę, że trochę niebieskich orbów spadnie i małpy już dostaną pełen pasek, tak jest. I w tym wypadku jakby, zobaczcie, mamy jeszcze enemy status attack down, co oznacza, że póki co roboty nie są aż tak w stanie nam dużo uderzyć, ze względu właśnie na to, że ten robot obniżył mu jeszcze atak. Byłoby bardzo miło, gdyby udało się go zabić w tej turze, ponieważ w kolejnej jego atak wróci do normy, chociaż tak naprawdę jeszcze mamy Paikuhana, który obniżył mu atak chyba na dwie tury, nie jestem do końca pewien.
Tak czy siak, jakby nie będziemy musieli się zastanawiać, jeśli uda się zniszczyć go w tej turze. Na pewno drugi atak jeszcze tutaj wejdzie, bo naładowałem Godą wystarczająco dużo ki. Te ataki niestety nie będą efektywne przeciwko wszystkim typom, bo zabrakło mi jednego ki. Ale może jak wejdzie trzeci, okej, wszedł trzeci, normal, mimo wszystko wszedł mały kryt. Może małpy załatwią sprawę, jeśli małpy nie załatwią sprawy, to będę miał jeszcze trzecią kartę z ultra super atakiem, także wydaje mi się, że powinno być ok, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że małpy mają ataki efektywne przeciwko wszystkim typom, także trzymam kciuki. Byłoby fajnie, gdyby udało się teraz pokonać te roboty. Praktycznie, okej, chyba się nie uda, bo nie sądzę, żeby Goku i Vegeta w base formach zrobili robotę, chyba że wyprowadzą jakiegoś kryta, a potem jeszcze dodatkowy atak. Kiedy używałem tego przedmiotu, udało mi się pokonać wtedy Coolera za pierwszym razem. Okej. Jeśli teraz skrytują, to może, a jeśli nie, to wątpię. Mimo wszystko w kolejnej rotacji będę miał Goku Goda, więc on i tak powinien sobie poradzić z tym. O, wyprowadzili jeszcze trzeci atak, okej. Czyli po prostu, zobaczcie, teraz jestem atakowany. Nie wydaje mi się, żebym dostał dużo atak, żebym dostał dużo obrażeń. Oni obniżyli mi atak i defa, ale praktycznie dostałem double digits, czyli dwie cyferki, nic takiego. Na pierwszego slota rzucam sobie teraz Goda, ze względu na to, że on mi przytankuje tutaj na pewno te pierwsze ataki, więc nie muszę się martwić. Prawdopodobnie nawet jeszcze sam go zabiję. I tutaj biorę sobie orby, które zgadzają się z kolorem, ze względu na to, żeby naładować sobie jeszcze może pasek Dokkana szybciej, chociaż podejrzewam, że nie będzie dzisiaj potrzebny. Tak jak mówię, w 6 turach udało się pokonać Metal Coolera. Wydaje mi się, że może się udać dzisiaj powtórzyć ten wynik, jeśli zrobimy to dobrze. I teraz uważajcie. I teraz sprawa wygląda tak, że ja Paikuhana muszę... Wiecie co? Nawet nie. Nawet nie, zobaczcie. Jest ok. Zobaczcie, nie muszę używać tak naprawdę jeszcze robota, ponieważ w tym momencie używam Active Skilla Paikuhana. Ok. Active Skill Paikuhana jest użyty i to właśnie działa jak Ghost Usher i dopiero w kolejnej turze użyję Ghost Ushera. Wydaje mi się, że to nie będzie działać tak, że nie będę mógł użyć, chociaż zobaczymy, czy będę mógł użyć tego robota w kolejnej turze, ponieważ jakby status jest ten sam, a wiem, że działa to w ten sposób, że jak Ghost Usher się kończy, to nie można użyć go w kolejnej turze. Tak czy siak, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Teraz chłopaków transformuję, żeby jak najszybciej zabić Coolera. Tutaj już nie ma potrzeby stakowania. Włączyłem specjalnie dla was te animacje, ponieważ mam dzisiaj Dokkana wrzuconego na słuchawki, ja go w ogóle nie słyszę, ale stwierdziłem, że jak dzisiaj będę robił ten event z takimi fajnymi kartami, które mają fajne animacje, to może wam po prostu wypadałoby to pokazać. W sumie zawsze sam mam wyłączone te animacje, także może raz na jakiś czas nie zaszkodzi obejrzeć. Może twórcy Dokkana tak bardzo się starali, żeby obejrzeć, żeby zrobić takie ładne animacje, a ja je skipuję. Co za zły ja. Mimo wszystko powiem wam, że jeśli chodzi o animacje, To karty, które dzisiaj tak naprawdę wyszły, w sensie nie wyszły dzisiaj, wyjdą jutro albo pojutrze, już w sumie nie pamiętam, chyba pojutrze wyjdą dopiero. Mają świetne animacje, ale nadal i tak moją animacją ulubioną jest Active Skill Gogety SSJ4. Po prostu, albo jego Ultra Super Attack. Generalnie Gogeta SSJ4 ma chyba najlepsze animacje w grze. Przynajmniej moim zdaniem. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Jeśli chodzi o linkowanie, to tutaj chyba będzie lepiej, jeśli wrzucę właśnie godów na pierwszego slota. Im załaduję tutaj pełen prawie że pasek. Gogeta dostanie też całkiem sporo. Wystarczy w przypadku już przetransformowanych godów i małp, czyli Blue Boysów i Gogety, nie musicie im ładować całego paska tak naprawdę. Wystarczy, że naładujecie im 20 ki, czyli jakby zostanie im 4 do naładowania, bo 24 jest maksymalnie i już wtedy macie jakby wszystkie bonusy aktywowane. W przypadku Gogety tak naprawdę tego nie ma, także w przypadku godów musicie naładować ten pasek do 20 ki. I wiecie co? Teraz sobie tak myślę, że no chyba najlepiej będzie, jak po prostu zrobię to w ten sposób, ale myślę o tym, że Paikuhan nie do... A nie, dostanie! Zajebiście! Zajebiście! Nie zależało mi aż tak bardzo na tym, żeby naładować atak, super atak Paikuhanowi, chociaż to też jest spoko, bo... Chociaż nie, jemu nie można redukować ataku, to nieważne, ale najbardziej zależało mi na tym, żeby on zboostował tutaj kolegów swoich. To jest bardzo ważne, żeby może nie tyle co naładować super atak Coolerowi, Paikuhanowi, tylko żeby dać mu 3 ki określonego typu, bo wtedy on boostuje kolegów z rotacji. A mamy bardzo mocnych kolegów teraz w rotacji, także im więcej walną, tym lepiej. Cooler jest teraz AGL, także jeszcze trzecia, może nie, nie udało się. Także mamy dużo kart tutaj zielonych w drużynie, także myślę, że jeśli nawet nie uda się użyć tego przedmiotu w kolejnej turze, mówię o tym robociku, bo efekt Ghost Ushera nie będzie mógł zostać zestakowany. W sumie nie wiem do końca, jak to było, bo w ostatniej jakby walce, jak walczyłem z Coolerem, to najpierw użyłem przedmiotu, a potem użyłem Active Skilla Paikuhana. I jestem ciekaw, czy w drugą stronę też to będzie działać. W sumie nigdy chyba nie próbowałem tego w taki sposób. Tak czy siak, zaraz zobaczymy. Rotacja się kończy powoli i nie jestem do końca pewien, czy... Nie zbiłem mu niestety połowy HP, co jest dosyć nieprzyjemną sytuacją, ale jestem w stanie przetransformować Gogetę. To jest bardzo dobrą teraz opcją, ze względu na to, że będę widział, w którym miejscu Cooler atakuje. Ale tych animacji dzisiaj wleciało. Będę wiedział, w którym miejscu Cooler wyprowadza super atak i jeśli dobrze pamiętam, to on chyba atakuje dwa razy. Nie jestem do końca pewien. W sensie dwa super ataki wyprowadza. Zobaczcie, jaka piękna fuzja. Nie jestem ani Goku, ani Vegeta. Jestem Janusz! Sajanusz! <laughs> Super Sajanusz nawet! Nie, jeden tylko atak, tak? Dobrze patrzę? Tylko jeden atak. Można tych ataków unikać, aczkolwiek najpierw zobaczę, jak to będzie wyglądało z tą sprawą.
Działa, zobaczcie, można zestakować te efekty, jeśli jeden jest przedmiotem, a drugi jest active skillem. Także teraz nie pozostaje nic łatwiejszego dosłownie. Ja zrobię tak, że najpierw naładuję Gogecie tutaj ten paseczek, calutki. Teraz chłopakom naładuję ten paseczek, prawie że też cały. I jeszcze Goku dostanie ode mnie hop, dwa przynajmniej Rainbow Orby, żeby dostał dodatkowy atak i def plus 70%. I wydaje mi się, i teraz zobaczcie, sprawa wygląda tak, że przez dwie tury Metal Cooler nie miał w ogóle okazji mnie zaatakować i w trzeciej turze możecie się zastanawiać, ok, ale on zaraz wróci, nie można mu obniżyć super ataku, w sensie nie można mu obniżyć statystyki ataku. God Goku jest teraz w tej rotacji, więc w przyszłej rotacji nie będę w stanie przytankować tego. I wtedy wchodzą active skille małp i Blue Boysów i po prostu kończycie to active skillami. Dzień dobry. Nawet jeśli teraz się nie uda tego zrobić, to w przyszłej turze będę mógł użyć active skilla Goku Blue i Vegety Blue albo Gogety SSJ4. A ze względu na to, że no bardziej mi się chyba podoba ten Active Skill z Gogetą SSJ4, no to zakończę to dzisiaj w pięknym stylu, chyba że tutaj chłopaki zrobią robotę, zanim będę w stanie w ogóle... Nie, nie będę w stanie. Dobrze, pięknie. I kończymy i widzicie. I teraz nagle, nawet jeśli Cooler atakuje mnie w pierwszym slocie, to ja mam Active Skilla i tym kończymy sobie dzisiejszego Red Zone'a. Zobaczcie. Według mnie jedna z najfajniejszych animacji w grze. Moment, w którym oni się tak łączą, jest naprawdę pięknie zanimowany. Zobaczcie. Mimo tego, że Gogeta SSJ4 w anime nie miał animacji, które byłyby nawet troszeczkę zbliżone do tego, jak tutaj to epicko wygląda, to jestem fanem tego. Zobaczcie, nawet gdybym jeszcze nie dał rady dobić go tym super atakiem, w sensie tym active skillem, to mam jeszcze drugiego ze względu na to, że nie wykorzystałem active skilla Blue Boysów. To jest naprawdę łatwe, jeśli macie kilka dobrych kart, plus ten przedmiot, który tak naprawdę był dany za darmo, więc używajcie go rozważnie. On jest przeznaczony dokładnie na ten event, także jeśli chodzi o rekord, to tutaj troszeczkę gadałem ze względu na to, że musiałem Wam to wytłumaczyć, ale mój rekord jest troszeczkę krótszy, jeśli chodzi o czas, ale zrobiłem to dokładnie taką samą drużyną. Wydaje mi się, że nawet jeśli nie mielibyście konkretnych kart, to moglibyście wrzucić na przykład zamiast tej karty, jeśli jej nie macie, myślę, że równie dobrze możecie włączyć Goku Full Power SSJ4, który niedawno dostał EZA, ze względu na to, że no tak naprawdę ten Gogeta nie bije jakoś szczególnie dużo, on przydaje się do tego, żeby przewidzieć, gdzie są super ataki. Mimo tego tak naprawdę w ogóle to nie było potrzebne, bo Metal Cooler nie zaatakował mnie ani razu. Fajnie by było, gdybyście mieli właśnie dobrego przyjaciela, naładowane jeszcze support memory, żeby szybko poradzić sobie z tymi przeciwnikami, póki oni nie atakują. Tak naprawdę trudniejsza jest walka z tymi robotami na początku niż z samym Metal Coolerem. Jeśli chodzi o dzisiejszy film, to wydaje mi się, że to by było na tyle. Jeszcze raz przypominam Wam o tym, że w piątek, tak, w piątek będzie stream, prawdopodobnie 17, 18 jeszcze będzie zapowiedź na moim kanale, także będzie streamek z summonami, tak jak ostatnio. Myślałem, że nie uda mi się zebrać pokaźnej ilości DS-ów ze względu na to, że po ostatnim streamie zostawiłem tam sobie 300 czy 200, ale potem jak dobiłem do tych 300, No to muszę Wam się przyznać, że wydałem wszystko. Mogę Wam pokazać w sumie, jak to u mnie wyglądało. Summon History, Dragon Stone. Jak widzicie, po streamie zrobiłem sobie jeszcze dwie rotacje na banerze z Goku. Mimo wszystko, to nie jest tak, że trafiłem kompletny szlam. Mogę Wam w sumie pokazać, co mi się udało trafić. Oprócz jakichś tam duplikatów, bo to też oczywiście wpadło. Wpadł mi ten Vegeta, którego właśnie sobie tutaj kończę robić na linki na 10. poziom, także jestem z niego zadowolony. Bardzo jestem zadowolony z tego, że w końcu wpadły mi dziewczyny, Kaylee Caulifla. Dodatkowo wpadł mi jeszcze, proszę Państwa, jeden albo dwa duplikaty, chyba dwa duplikaty do tego Frizy, także mam go na 90%. W zasadzie dwa kolejne wpadły mi duplikaty do tych chłopaków, także mam teraz ich właśnie na dwóch duplikatach. Wpadły mi jeszcze, proszę Państwa, dwa duplikaty do tego Goku. I nie pamiętam, czy wpadło mi coś jeszcze, ale to na pewno to już miałem 8 LR-ek w tych 8 summonach, także myślę, że to nie jest zły wynik. Oczywiście nie trafiłem tego nowego zielonego Goku, tylko po niego summonowałem, bo ta karta mi się bardzo podoba, ale może nadrobię sobie to na nowych summonach. Tak czy siak, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Powodzenia w Red Zone'ach i we wszystkich eventach, w których będziecie się czepiać. Mam nadzieję, że moje rady Wam się tutaj przydały. To nie były jakieś szczególnie odkrywcze rady, to nie jest coś, co ja wymyśliłem, ale jestem tutaj po to, żeby Wam pomagać. Jeśli nie śledzicie jakichś zagranicznych źródeł, to mam nadzieję, że właśnie po tym filmie uda Wam się zrobić te eventy. Nie przedłużam, jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka. Czy ktoś zauważył tego jegomościa dzisiaj? A jeśli tak, to możecie napisać w komentarzu Jego Ekscelencja Chaozu. <laughs> Zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić i widzimy się niebawem. O, wiem, co możecie napisać. Jak widzicie Chaozu, to możecie napisać, jaki wynik typujecie meczu Barcelona-Bayern, a w zasadzie Bayern-Barcelona. Chyba że nie interesujecie się piłką nożną, to nie piszcie. Albo możecie w ogóle napisać, jaki wynik przewidujecie. Ja oczywiście, wiecie, kibicowałem Bayernowi, jak był tam Lewy, ale teraz nic przy Bayernie mnie nie trzyma, także... <laughs> Jana.